Wiersz Wiktora Woroszylskiego Mowa, który napisał krótko po tragicznej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Ksiądz Jerzy dzieckiem mówił tylko po prostemu, to znaczy po białorusku, szeleszczącą mową tych pól, zagajników, pastwisk. Dopiero później polszczyzna ogarnęła go silnym ramieniem, weszła w niego, przemówiła do Boga i ludzi. Może teraz, kiedy stanął przed tronem, znów odezwał się w zmieszaniu mową dzieciństwa. Baćka, prabacz im, kali laska. I Pan usłyszał te proste słowa.
Jak da mamy jdu, ta ulicaju, jak da ciebie, mój mileńki, ta granicaju, jak da ciebie, mój mileńki, ta granicaju, jak da mamy jdu, ta wianoczek wiu, jak da ciebie, mój mileńki, ta się śląski liu, jak da ciebie, mój mileńki, ta się śląski liu. Idu ja, idu, idu, czy dramlu, padła żuja hałowańku, pod zielonu murawańku, waźmu daj zasnu. Padła żuja hałowańku, pod zielonu murawańku, waźmu daj zasnu.
Po raz pierwszy z tą gwarą spotkałam się <clears throat> w latach 50., gdy mieszkaliśmy na wsi. To było w rejonie zabłudowskim. Tam ludzie rozmawiali po prostu albo po swojemu. Z tym, że to rozmawiali ludzie starsi. My jako dzieci, bo ja poszłam do szkoły podstawowej w roku 47, to my normalnie rozmawialiśmy po polsku i ja w tym języku nie rozmawiałam. Natomiast moja babcia owszem rozmawiała i w domu ja tą mowę słyszałam. My rozumieliśmy tą mowę. Ja rozumiałam i pamiętam ją do chwili obecnej. Pytałam nawet mamę, dlaczego ludzie, Polacy, rozmawiają takim właśnie językiem, bo to nie wiem, czy to język białoruski, czy ukraiński, raczej taki mieszany, <laughs> że tak powiem. W każdym razie, no mamusia mówiła, że ona nie wie dlaczego, ale to tak jest od dziada, pradziada, że ci starzy ludzie to właśnie rozmawiają w takim języku. Natomiast my już w tym języku nie rozmawialiśmy. Ale dzięki temu, że słyszałam tą mowę, no to ją rozumiałam i kiedy się spotkałam gdziekolwiek, to zawsze no, mogłam to zrozumieć, bo to nie było takie rzadkie na terenie tutaj Białostoczyzny. Ludzie na rynku się spotykało i na rynku, w sklepach czasami.
Także to pozwalało na to, że można było po prostu się z tymi ludźmi porozumieć.
We wsiach, w których mieszkają sami katolicy, jak i we wsiach, gdzie jest ludność zarówno katolicka, jak i prawosławna. I jedni i drudzy ludzie posługują się językiem prostym. Oczywiście ludzie ci starsi, bez względu na to, czy są katolikami, czy prawosławnymi. Co jest piękne według mnie, to to, że ludzie na tych terenach mieszkających, niezależnie właśnie od wiary, posługują się tym językiem. Język ich łączy, to po pierwsze. Po drugie, nigdy to nie było, w mojej ocenie przynajmniej, czy z mojej wiedzy to wynika, nigdy nie było jakichś zatargów na tle religijnym. Mowa prosta powstała jako wynik pewnego rodzaju mieszania się kultur. My jesteśmy tutaj na styku wpływów zarówno białoruskich, litewskich, jak i również Mazowsze, które w pewnym czasie eksplorowało ten nasz teren. Język prosty zrodził się, jestem przekonany, z potrzeby komunikowania się ludzi między sobą. A jak sama nazwa wskazuje na to, jest to taki język, którym posługiwali się ludzie prości.
Zwykłe ludzie proste, tak po prostemu mówili.
Chata była деревянная. Chlew, adryna też była деревянная. No i что? Jak maleńki był, to mnie kazali krowy paść. To ja choć chodził do szkoły, ale jak przyjdę ze szkoły, no to trzeba było krowy paść. I musiał paść. Niczego. Bo nikt mnie nie chciał zmienić, nie chciał zmienić, no. Potem przynoszy krowy, zjeł wieczeru i poszedł spać. Na ranku znów to samo. <laughs> I znowu do tych korów wzięli. Do szkoły chodził do Lipska, to było 5,5 kilometra od mojej chaty do Lipska. I chodził do szkoły czwarta, piąta i szósta klas. I wybuchła wojna, przyszli Sowiety i wtedy już zaczęli w szkole uczyć nas po rusku i po białorusku.
I tak 39, 40 год, 41 год skończyli my tylko szkołę i wybuchła wojna niemiecko-ruska. I Niemcy pognali ruskich. I już ja do szkoły nie chodził. A za niemieckich czasów chodził do komisara na robotę. 7 miesięcy. Aż do 45 roku. Tak. I dla komisara budowali schron, kryli chlew, pobudowali chlew z cegły. Ta cegła była przewieziona do Galinki. Przyszedł <laughs> Niemiec, эту cegłę przywieźli z Regalówki, pobudowali chlew dla komisara. I musieli i chlew, potem plebaniu przerabiali, bo on miał tu zamieszkać na stale, ale nie wyszło tak, że jego bolszewiki znowu wygnali. I tak zostało się ta budowa.
W mojej wsi było tak, że większość, jestem przekonana, rodziców rozmawiała z dzieciakami po prostu. Ja kiedy szedłem do klasy pierwszej szkoły podstawowej, to ja nie znałem języka polskiego. Moim prymarnym językiem był język prosty. I w tej chwili ta moja mowa prosta, chociaż posługuje się niby biegle, tak? Natomiast i tak ta mowa jest, jeżeli by można użyć słowa, zniekształcona, skażona przez wpływy zewnętrzne, chociażby przez studia na filologii polskiej.
Ja do 7 roku życia generalnie nie rozmawiałem w innym języku niż gwarze ukraińskiej. Oczywiście nie będąc świadom, w jakim rozmawiam, tak? No bo kto mnie wtedy uczył? No w domu nie było mowy o czymś takim, telewizji nie było, to więc ja powiedzmy zetknąłem się pewnie z telewizją chyba w pierwszej klasie, jak dobrze pamiętam, ale do pierwszej klasy również idąc, nie uczono nas w gwarze, tylko w pierwszej klasie posługiwaliśmy się językiem białoruskim. Zaczęliśmy się uczyć literackiego białoruskiego. I to nie było tylko nauczanie języka, czyli jednego przedmiotu, tylko było nauczanie wszystkiego w języku białoruskim. Więc ja się tak naprawdę zetknąłem nagle z jakimś kolejnym, znaczy z kolejnym, z nowym językiem. Idąc do szkoły podstawowej, zetknąłem się z językiem białoruskim, który wciskano mi, że tak powiem, że jest moim ojczystym językiem. Kiedy moim ojczystym językiem była ta gwara, o której później się dowiedziałem, że jest gwarą ukraińską.
No więc to było też takie bardzo dziwne i mówiono, że heta twoja rodzima mowa. No jaka ona moja rodzima, коли ja говорив swoją rodną mową? A to już trochę inaczej, tak? Brzmi. Więc to był taki proces. Dopiero w drugiej klasie rozpoczęto naukę nas, dzieciaków, naukę języka polskiego. Ja w drugiej klasie poznawałem alfabet polski i zaczynałem się uczyć polskiego, więc to był taka ciekawa historia. I oczywiście w piątej klasie doszedł jeszcze rosyjski, tak? I znowu jakiś pewnie twój rodzinny, czy jakiś tam rodna mowa, nie? No więc to było straszne zamieszanie. Więc ja się nie dziwię, że ci ludzie nie wiedzieli, jak w tym wszystkim funkcjonować, ale na wsiach rozmawiano normalnie, rozmawiano w gwarze i nikt tam nawet nie myślał, żeby mówić inaczej.
To był mój pierwszy język, przy czym ja nie pamiętam, żebyśmy nazywali ten język mową prostą. U nas raczej było mówić, raczej funkcjonowało określenie mówić po swojemu, czy говорити po swojemu. I to nas odróżniało, nas, swoich, od jakichś tam obcych, którzy mówią w innym języku, chociażby polskim. Wyrosłem, myślę, że jak większość mieszkańców wschodniej Białostoczyzny, w takim przekonaniu, że jak się jedzie do Białegostoku, to ten język trzeba zostawić za sobą. No, ten język trzeba zostawić na progu autobusu, do którego się wsiada, i broń Boże się nie odzywać w tym języku na ulicy wielkiego miasta Białystok, jak pisał o nim Sokrat Janowicz.
O miła moja, ty poczekaj, poczekaj, ja do ciebie przyjeду ruskim rowerом Ural.
Czy mógłbyś opisać ten pokój w gwarze?
Знаєш, то буде тяжка справа, коб описати, що є в нашій говорці, а для того, що тут уже много є предметів, котрі є новыми такими, чи меблями, так скажем, чи разными такими urządzeniami. О, я вже говорю, використовавши польську мову. Польську мову, котра вийшла в назовництві, в названнях тих предметів, котрі ми не мели в хаті, так? І їх не треба було називати. Скажем, фотографічний апарат, то такое просто, скажем, з польського трошку зрусифіковане, так? Стол, no to wiadomo, stół, ścina, kresło, tak? Witrak, no bo to witrak, ale elektryczny witrak, można сказати.
No segregator, to думаю, што і в польській мові тоже не є польськым назевництвом, назвою. Друкарка, ну то можна там принтер чи як выдумувати. Так, але то тоже вже не є такоє назевництво, котре використовувалось у нас удома. За нами, за плечима твоїми окно, квітки стоять. No, не было ж парапетів такых, то не называли їх парапетами. А тепер то є уже приймаєм з польського словництва в нашых говорках. Помост, полоп, так, żarówka альбо світло, no то тоже є з польського практично. No to так якбы тут што бачым, то може і всьо, бо юж тутай трудно штось ще назвати.
А в полю верба, пад єю вода, там стояла, воду брала dziewczyna моя. Там стояла, воду брала dziewczyna моя. Dziewczyna moja, napoj mnie konia, oj, nie буду я поїла, ні жонка твоя. Ой, не буду я поїла, ні жонка твоя. Chociaż nie żonka, ale dzieweczka, dostań, dostań, koniu, wody, choć wiadereczko. Dostań, dostań, koniu, wody, choć wiadereczko. Koń wodu pije, rzeki trasie. Oj, zaczekaj, moja miła, choć raczok jeszcze. Oj, zaczekaj, moja miła, choć raczok jeszcze.